Dzień dobry, dzień dobry. No i zaczynamy sobie kolejny dzień w naszym teatrze. Zróbmy enterek, zacznij następny dzień. Trzeci. Poziom czwarty. Szybko idą poziomy i czekamy na klientów. Tylko co ja mam z tym popcornem zrobić? F. F. No pięknie. Mogłam go chyba do kosza wywalić. Aha, bo ja muszę otworzyć kino najpierw. Aha. Pouzupełnialiśmy trochę. No tutaj no... Dobra, to się wyrzuci. Tak, a tu bym sobie musiała posprzątać ewidentnie. Tylko czym? Z miotką? Mhm. Ja chcę pracownika, który tu będzie to obsługiwał, a ja mu będę tylko towar donosić, bo jestem leniwa. A tu musimy od piątego poziomu był drugi pracownik, nie? Aha, ja ci tą kolę mam jakoś teraz dać. Dobra. 23. Okej. To ja bym sobie mogła ten kubek w sumie wziąć i dać tu, nie? Żeby potem nie latać co chwilę. Dobra. Ty chcesz kolę i popcorn. No oni sobie tu przyszli pojeść, no. To jest kola i popcorn.
Nie mogę wziąć kubeczka. To mam chyba za ciasno w tym. Dobra, może im skrócimy ten seans. Trzeba będzie też chyba jakąś taśmę z czasem dokupić nową. Tak mi się wydaje. Czas między pokazami. Zróbmy z powrotem na te 60, co było. Dobra. No nie wiem, czy to o to chodziło. I zatrudnimy sobie zaraz, tylko niech nam się ten poziom dobije. Zatrudnimy sobie zaraz pracownika. O, pani chce kole i popcorn. A nie, bo to jest przerwa, tu nie mam tego. Kurczę. Co to w ogóle za pudełko z tym? Coś tu jest nie halo z tym, że tak jest ciężko złapać. 52. Aha, mogę przyspieszyć. Dobra, przyspieszmy, bo ja tu nie ogarniam tego za bardzo. Ojej, teatr wymaga czyszczenia. Serio? Znowu mi napaćkali?
No jak mam opróżnić kosz na śmieci? Tak? Oni tu brudzą. Czego nie mogę wziąć tej coli? A teraz muszę być na kasie, dobra. A, bo to już jest gotówka. Aj, za dużo wydałam pani. No, muszę to jakoś inaczej przestawić, bo mi to przeszkadza tu. Się nie umiem dostać do kubeczków, kurczę.
Ale zaraz powinien być poziom 5 i sobie zatrudnimy panią czy pana, nie wiem, kto to będzie, żeby nam tutaj nie sprząta, tylko obsługiwała. Potem chyba pana do sprzątania czy panią, a my będziemy zasuwać. Dobra, możemy przyspieszyć seans. Teatr wymaga czyszczenia. Serio? Gdzie wy jesteście brudasy? Odblokowano nowe przedmioty. Moment, moment. Tu się coś zacina w tej grze, czy mnie się wydaje? Chwytak. Na śmieci i chyba tylko to było, nie? Czekajcie, nie ma tak. Dawaj mi moje biuro. Niech tam przyjdzie pracownik. Gdzie to było? Bo ja potrzebuję pracownika. Zatrudnij za 200, dobra. Zatrudnij. I potem jest za 2 poziomy, będzie sprzątał nam tu ktoś, bo ja się nie wyrobię. Dobra, gdzie jest ten pracownik?
Z tej strony muszę ten kubek wyjąć, z tej. Gdzie jest ten pracownik? Ja go w końcu zatrudniłam, czy co? Poczekajcie. A tu jest pani. Czemu nie ma już te czapki mikołajkowe? Dobra, ja bym tu musiała trochę zakupów zrobić. <clears throat> Jakieś hot dogi możemy mieć, ale ja nie mam gdzie tego na razie dać. Poczekajcie. <clears throat> Po kolei.
Muszę mieć jakoś inaczej ustawione. Klienci zgłaszają zakłócenia. Co ja mam tam zrobić? Gdzie tu są te zakłócenia? No nie, no ja się nie wyrobię z tym całym bieganiem. Co to jest? Fasolki. Muszę chyba tu jeszcze jeden taki stolik sobie dostawić. <clears throat> No, na pewno. O, żeby się ta maszyna pomieściła, bo tam jeszcze widziałam, coś do hot dogów jest. To są wody. Idę zobaczyć, co ja tam jeszcze mogę zrobić. Bo tu coś jeszcze było w tych ulepszeniach. Co tam jeszcze było? Kącik meblowy to nie. Uchwyt na bułki do hot dogów, krzesło biurowe. Czekajcie. To nie to. Sprzedawca przekąsek, żywność. Tu nie, zaopatrzenie. A są, bułka do hot dogów jest, no ale... Dobra, mamy dobra, weźmy bułkę do hot dogów. Napoje, że kupiłam.
To kupiłam. To jest tu. Teraz kącik meblowy. To jest zwykła półka, to nie. Kurczę, lada by się przydała. Dobra, weźmy ten stół narożny. To jest co? Uchwyt na bułki do hot dogów. O, jest półka magazynowa. Wow. A maszyny? O, jest rolka do hot dogów. Okej. No, ale też te parówki by się przydały do tego, nie? Czy mi się wydaje? Tylko gdzie my byśmy... Dobra, oni sobie pójdą wszyscy. Czyli my byśmy to musieli sobie wszystko jakoś poprzestawiać w ogóle, nie? Czekaj, no pani, to jest pod R. Kurczę, no to czekaj, dajmy panią na przykład tak. A nie widzę tego teraz. Okej. Tam gdzieś narożna była. Jak ta narożna wychodzi? A, to jest półka. A tu sobie to jakoś... A gdzie ona ma przód w tym momencie? Tak czy inaczej? Chyba nie tak, albo i tak, albo i nie tak. Albo może to tak ma być? Czekajcie. O, to tak ma być. A, czyli tutaj i tak mi jeszcze kawałek blatu brakuje jakiegoś, moment. Jeszcze jeden taki stolik dłuższy. To chodź ty. A raz to kupiliśmy. To tu poustawiamy wszystko, żeby to miało ręce i nogi. Czy to tak tu wejdzie? Wejdzie. W tą stronę, w tą. I teraz co? O, to też idzie przestawić? Idzie. Tu. Okej. Kurczę, no nie wiem jak teraz to, tak?
Okej. I zaraz do tych hot dogów gdzieś tutaj. Co to jest? O. No, jakiś grillek. Weź surowego parówka, czyli ja gdzieś muszę kupić parówkę. Dobra, tu wchodzą bułki. O, musimy to trochę poukładać. To jest kubek. Wzięłam magazyn. Tam jest pełne. Trzeba by chyba posprzątać. Ale gdzieś by jeszcze chyba parówkę trzeba kupić, tak? Bo to jest bułka, ale nie mam parówki. No właśnie. Poczekajcie, a gdzie się kupuje parówkę? Mam hot doga, na razie samą bułę mam. Sprzedawca przekąsek. Jest bułka do... A jest parówka! No i naprawdę, tam przyszli sobie do restauracji chyba. Pouzupełniamy to, słuchajcie, i zakończymy sobie ten odcineczek. I zobaczymy, jak to nam pójdzie w kolejnym dniu. Tu nam weszły wszystkie buły. Parówki gdzieś musimy jeszcze ogarnąć.
To jest parówki, 25 parówek przyjechało. Tu. Wow! A co z tymi? Tak tu będą stały luzem? Całkiem możliwe. I tu są jeszcze też bułki do tego hot doga. Ja mam nadzieję, że ta kobieta sobie tu poradzi. Dobra, a co? A, to jeszcze trzeba włączyć, żeby się to grzało. Co, one się myją, czy one się grzeją? Dobra, moi kochani, kończymy sobie na tym ten odcineczek. Tak wygląda ten nasz... Aha, hol, nie kończymy, jeszcze musimy się tam posprzątać. Bo mieliśmy znowu I ja nie mogę, co za syf. Ja nie wiem, co ci ludzie tu robią. Najgorsze jest to, że tacy ludzie faktycznie istnieją i taki syf zostawiają. A, muszę opróżnić kosz na śmieci, no to czekaj. Okej. To jest tu jeszcze jakieś 6 metrów, ale gdzie? O. Ten kosz by też chyba trzeba opróżnić. Ja nie wiem, ja chcę kogoś, kto mi tu przyjdzie i będzie sprzątał. No u panów w toalecie znowu, nie? I ja nie wiem, co oni robią. Jak normalnie foczki w akwarium. Zobaczcie, no są obszczane toalety. I to zaraz zobaczymy, jak to u pani wygląda. Tu sobie panowie ewidentnie do miski nie trafili. A panie? No panie też nie do miski, Boże, do toalety. Panie też nie trafiły. No to ja nie wiem, czy one chciały naśladować panów.
Jeszcze gdzieś tam jest coś brudne. Matko i córko. Znajdźmy to. No nie. Kurczę, gdzie to jeszcze jest? U mnie tu. Tutaj. Nie wiem. A co ja mogę z tym pędzlem zrobić? Czekajcie. Spersonalizuj teatr. Dobra. A ile to kosztuje? Czekajcie. O, powiedzmy, że gdybym chciała to pomalować, to ile to kosztuje? Jak ja bym to chciała, nie wiem, w kolorze na przykład takim. Aha. A skąd ja mam wiedzieć teraz, które to było to samo? Dobra, bo sobie koloru nie zapisałam. No dobra, zakończymy to na razie. Odcineczek i tu sobie też zakończymy potem dzień. Także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!